Siemanko wszystkim. Dawno nic wam nie nagrywałem, ale wiecie, jak to jest na wsi. Praca, praca, dużo pracy, wszystkiego. Ale już się obrobiłem. Teraz trochę mogę wam coś nagrać. Dzisiaj pogoda średnia, pochmurno, bardzo padało od rana. Trochę się zmieniło. U kurków ładnie jaśmin już zieloniutki, zaraz zakwitnie. Dokupiłem sobie kurek. Mam ich teraz 12. O, tu, tam są te jarzębiata wszystkie, to są młode. 6 to kupiłem chyba. Jajka już niosłem, miały być z jajkiem, ale dopiero po 3 tygodniach zaczęły znosić takie malutkie jajka. No ale wiecie, jak to jest na rynku. Z jajkiem, z jajkiem. A gołąbki, no powiem wam, że nie narzekam. O, tutaj młode, fajne. Tam kolejny na biały ogon, śliczny, taki głos rozbity i ciemne oko. Kolejny młody. Bocianów jest dużo młodych, żółtych wiedeńskich pstrych. Dereszy tylko 2 niestety. Tu młode blauwinderki. Jest trochę tego. O, mogę wam trochę pokazać tutaj. Patrzcie, jakie fajne młode. O. Tutaj wszystko prawie to jest młodzież. Zimno im dzisiaj. Tylko 5 stopni jest. Mam trochę tego. Żółtych jest bardzo dużo. Widymów, czarnych trochę. Czerwonych. Poniszczyły łapcie, pomoczone takie mają, bo deszcz lał. Z ciekawostek powiem wam, że siatka zdaje egzamin. Już 2 razy jastrząb przypierdzielił tutaj i nic się nie wydarzyło. Nie pękła, nie nic, także chyba coś potrafię zrobić. O, patrzcie, jakie fajne. W głowach rozbitych. Nie umiem pokazać tego, na telefonie tego aż tak nie widać. O, młoda, żółta. Jest tego. Od diabła. <clears throat> Wiedeńskich chyba najwięcej mam. Ale to na nie to zawsze liczyłem. One są... Nigdy mnie nie zawodzą. Zrobiłem już w końcu porządek ładny, jak widać. Kolega mówi, ale masz kawałek fajny miejsca, 3 metry. Możesz zbudować gołębnik. Ale ile można tego trzymać? Damy im troszkę tego grytu.
Gołąbki są, damy im takiego grytu z jajecznym tym owomiksem. O, tutaj są młódki, młódki. Tu fajny. To lęgi. Kapcie mają poprzycinane. No i nie są takie piękne, ale tu wam pokażę fajnego młódka. Chodź, nie bój się. Zobaczcie, jakie łapy. Ledwo chodzi. Rakieta. Piękna barwa, oko jasne. Super jest. Wam pokażę jeszcze coś lepszego tutaj u góry. Oprócz tych blauwindrów, ale zobaczcie na tego. Jak pokazałem znajomemu, to już zamówił go. Łaporki. Bardzo fajny. Nie jest z takich najjaśniejszych, ale jest bardzo fajny. Są młodych jest. Wszędzie są młódki. O, na jajkach siedzą. Ja daję zawsze gryt od końca, dlatego że potem jak wracam z powrotem, to wiecie, wszystkie się płoszą i robi się Meksyk tu. Z takich moich spostrzeżeń powiem wam, że mój wujo tam z okolic Lubawki przy czeskiej granicy mówił mi: Krzysiek, zrób sobie w trzecim tylko na młode. I powiem wam, że chyba miał rację, źle to zrobiłem, nie posłuchałem się go. Wszystko na jajeczkach wystraszyłem, siedzą sobie. I żeby tutaj właśnie w tej trójce mojej, o, w tej trójce właśnie, żeby zrobić wszystko na młode. O, żółty młodziutki. Jest, tych to mam trochę. Ładne, żółte, fajne, pstre. No. Żałuję, że nie kupiłem jeszcze sobie czarnych wiedeńskich, bo teraz byłem u znajomego. Byłem u znajomego, miał tam chyba z 15 młodych tych czarnych. I powiem wam, że mi się szkoda zrobiło, bo też bym je chciał. Ja lubię, moja ulubiona rasa w sumie. O, tu im sypałem, niech se poskubią. Witaminki takie kupiłem z Ronfielda. Pani powiedziała, że to już jest pierwsza liga, no to mówię, dobra, niech będą. Też są jajeczka, siedzą, wszystko siedzi na jajeczkach. Teraz się wystraszyły, jak wszedłem. I dereczki siedzą, i żółte, bocianki. Tu chyba nawet coś jeszcze nie loto. O, jest. Ostatni winereczek. Mam jedną parkę, z sentymentu zostawiłem te bociany, dwie pary, które mi już dały chyba 8 młodych. I tą parę winerków, no ale to winerków to mam tylko, bo one po jednym wychowują. Nie dadzą rady bardziej.
Tu nie będziemy ich płoszyć, ale powiem wam, że młode gołębie to nawet bym powiedział, że lepiej pasły i lepiej ich karmiły młode niż te stare. Ale zobaczcie, jakie one są super, kurde. Te głowy, te oprawy, serio. Wszystkie, jak jeden mąż. Czarne oprawy, główki piękne. Naprawdę, jeśli chodzi o to, to nie żebym się chwalił. Każdy może mieć lepsze, może mieć gorsze. Ja nie oceniam, nikogo nie krytykuję, ale po prostu sam dla siebie mówię wam, że jestem z nich dumny. Cieszę się, że już mam takie fajne ptaki. Jutro niedziela. A że ponad 2 miesiące wam nie nagrywałem, ani na rynkach nie byłem, ani nigdzie. Jadą chłopaki, jedzie mój tato, dziadek. To jadę z nimi, się zabiorę, może coś z młodych kupię, może jakieś witaminki, może no co tam mi się spodoba, to może kupię. Zobaczymy. Są naprawdę, one teraz powychodziły, ale jest. Powiem wam, że jest. O, zobaczcie, co się dzieje. Owo mix. Naprawdę polecam każdemu, na lęgi to jest. Tylko mieszam z grytem, bo one by pękły, jakby to jadły tylko. Uważam, żeby było za dużo tego jajecznego, za mocne. Mieszam z kostkami takimi fajnymi. Pokazywałem wam kiedyś. O, spod ręki. O, a tu jest moja celebrytka. Ona zawsze tam, gdzie ja. Cześć. Dobra, pójdziemy na dwór, zobaczymy. Ale one teraz wszystkie przyjdą tutaj. One wszystkie przyjdą tutaj. O. Zobaczcie, jakie młotki fajne. O. Jest parę takich naprawdę wybitnych. Tylko nie umiem tego wam pokazać, bo jak przybliżam, to mi się rozjaśnia. No wszystkie jeszcze wypierzają, ale o, spójrzcie na tego. Nie wiem, jak to przybliżyć. Zobaczcie, jakie one mają fajne głowy. A no. Sam jakie są moje koki. Jestem z nich dumny. O, tu sama młodzież bocianów, co wam mówiłem. Reszta już poszło wszystko jeść. O, tu będzie fajny gołąb. Jeszcze o, dopiero co wyszedł chyba pierwszy raz. Jeszcze nie spierzał dobrze, ani nic. O, jest tego wszystkiego. Aż za dużo. Jajek teraz mam pod dostatkiem. Kurio gołębi. O, pokażę wam tutaj, jak one zajadają. O.
Jeszcze tamte nie zorientowały się młode, że tu im dałem. Ale uwielbiają to. O, młódki czarne tu są. To też młode. Ładne z tego boku. Mam ich trochę. Ze 120 wszystkich już jest, na pewno. Zostawiłem 42 sztuki. Tam na pewno jest grubo ponad 100, ale nie liczę. Co będzie, to będzie. O, tam już widzę, że już znowu będą jajeczka. Mają tyle półek, a te jedne czerwone wybierają tylko te na dole. Upatrzyły sobie tak. No nie uciekamy, nie wychodź. Bo dzisiaj jest niebrzydka pogoda, dzisiaj was nie wypuszczam. No i tak to jest. Może jutro wam coś nagram, co tam na rynku kupię. Albo nie kupię, albo jak było, wam opowiem. Teraz też wiem, że rynków dłuższy czas nie było to u nas, bo ta ptasia grypa cholerna. Ale to musi i tak być. Trzymajcie się, cześć.